I hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będzie kolejny odcinek z mistrzostw. Już, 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 już. Yy, szybkość plus trzy, szybkość plus trzy, szybkość plus zero i szybkość plus trzy. Dobra, mamy aktualnie dwadzieścia sześć szybkości, ale tym razem, dobra, mamy mało czasu, bo mamy dokładniej osiem minutek. <coughs> Nadal jestem chora, więc was mega, mega z całego serduszka przepraszam, ale wiem, że wam to może przeszkadzać. Wyjdziemy się o siedemnastej. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Widzimy się o osiemnastej. Okej, kochani, my już jesteśmy yy, na mistrzostwach i zostały nam tylko dwie minutki po wszystkim. Lala. Dużo wykrzykników. Tyle to przecież za mało, kochani. No, aha, aha, S S O. Dobra, czy naprawili błąd z O? Bo ja dzisiaj tego nie sprawdzałam. Nie. Ale ja nie, ja nie mogę. Nie. Oczywiście, że nie, ale ja nie mogę. Dobra. Yy, ogólnie jestem na koniu, który ma piętnasty poziom i no ma tą słabszą podkowę, tak, bo ma szybkość plus dwa. <coughs> Czyli ogólnie bym miał szybkość, szybkość to dwadzieścia siedem, a teraz ma niestety dwadzieścia sześć. Dobra, już się rozkłusowujemy, żeby nie było połamanych kopytek, klawiatury i biurka i powodzenia. Hej, jak fajnie! Ale co? Dwa, cztery, dwa, trzysta. A może taki numerek? Nie, bo to piszą różne osoby. Hmm. Gram od dziesięciu lat. Okej. Okay. Jezus Maria. Nie chcę. Bo mogę chociaż zobaczyć, ale Ale fajne zasady. Nie wiem, ja nie chcę na razie mieć klubu i na razie w ogóle nie szukam. Więc proszę mnie nie dodawać do klubu, bo zaraz naprawdę wyłączę wszystkie zaproszenia. I tu nie przesadzam, kochani, bo najpierw się trzeba pytać. <clears throat> A nie sobie dodajecie. Bo ja może nie chcę. Ale nie no, rozumiem, wam się może nie chcieć. Mi też się czasem nie chce, ale no po prostu na razie nie, ch- nie chcę mieć klubu. Bo klub to tylko ze znajomymi. Tak, mowa o klub? Chyba że swój, no to. Która grupa? Która grupa? Druga. Bobo. Okej. Już <coughs> na chillu. Zajmujemy jakieś miejsce. Jestem pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Czyli no nie ma prawdopodobieństwa, że... Jezu, jak cringe'owo. A nie no, mm, kreatywnie, tak? Kreatywnie mega. Co mi ta myszka robi? No nie! Zamorduję. Dobra. Trzy sekundki mamy. Hej, hej, hej! Dobra. Wiem, że nie jestem pierwsza. Ale... Bo jestem ostatnia. Ja to wiem. I oni mi nie udowodnią, że ja jestem pierwsza. Kurczę, nie zrobiłam tego skrótu, bo tu jest... Bo tu są skróty. Jestem siódma. Jakby z koniem na piętnastym poziomie. Ósma. No, kochani, tak się nie da, no. Po prostu jadę wszelkimi możliwymi skrótami, które znam. Albo po prostu za ludźmi, ale no ja widzę, że oni tu mają osiemnasty poziom, no. Ósma. Nie no, żartuję, nie da się mieć osiemnastego poziomu, da się mieć do piętnastego. Co mnie tak wywaliło? A, czwarta. Okej, nie narzekam. Mogło być lepiej. Jest! Trzecia. Tak? Moim największym błędem w mistrzostwach było to, że ja tylko patrzyłam na to, która jestem. I tego bardzo, bardzo żałuję, bo bym miała więcej medali, gdyby nie to, że... <coughs> Gdyby nie to, że się gapiłam non-stop, która jestem.
Bo to mnie po prostu ekscytuje. No nie, nie wyprzedzaj mnie. Jezu, co za babka. Nie, za wcześnie skoczyłam. A nie, to nie ja skoczyłam. Aha. Sio ode mnie. Ja chcę być czwarta. Albo trzecia, no. Nie wyprzedzisz mnie, aha. No to fajnie. Dobra, jesteśmy czwarci. <coughs> Jest dobrze. I chciałabym jeszcze wspomnieć, że konkurs trwa do piętnastego marca. Albo dziesiątego, ale najprawdopodobniej do dziesiątego, dlatego można się zgłaszać pod tym filmikiem lub pod filmikiem konkurs, który ma tytuł konkurs. A my sobie poczekamy. Dobra, jestem czwarta. Szanuję. Jeszcze sobie opiszę. Mam prawie tyle samo tego, co <coughs> czwarta. Musimy powiedzieć i musimy się i musimy się żegnać. Dlatego pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, subika i bardzo Wam dziękuję za dwieście. Poczekajcie, bo mamy jeszcze dużo czasu. Nie, jak ja wchodzę na to? Już się przyzwyczaiłam, ale tu. Dobra. <coughs> Ym, no. Spełniliście moje marzenia. Ale oczywiście rozwijamy ten kanał dalej. Dlatego pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i zostawić łapeczkę, komentarz i łapeczkę, komentarz i subskrypcję. Dlatego ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i do następnego, misiaki. Podkówki. Nie no. Yy, ogólnie moi moderatorzy, czyli Gabi z Gabi i Love for Horse, <coughs> to wszyscy, którzy mnie subskrybują, to będą koniarki lub koniarze. Dlatego pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, klikając tu chyba, u was jest, nie wiem, ale klikając ten przycisk. Pa, pa!